Dzień dobry, jesteśmy po kolejnych konkursach w Pucharze Świata w sportach zimowych sezon 2022-2023. W biegach narciarskich zawody odbywały się w Livigno w dniach 21 stycznia, 22 stycznia i w tych zawodach nasi zawodnicy zajęli miejsca. Punktowali panowie, pań nie było. Dominik Bury był 23, Kamil Bury był 43 i Maciej Staręga był 20 i to był sprint stylem dowolnym. W następnych konkursach w Les Rousses 27 stycznia to było 10 km stylem dowolnym, 40 miejsce zajął Dominik Bury. Kolejnego dnia to był 27 stycznia, 28 stycznia w sprincie stylem klasycznym Kamil Bury zajął miejsce 27, a Maciej Staręga zajął miejsce 37. Puchar Świata kobiet w skokach narciarskich i tu zawody odbywały się w Hinterzarten. I w tych zawodach w Hinterzarten, które odbywały się w dniach 28 stycznia, 29 stycznia oczywiście 2023 roku, wygrała Katharina Althaus pierwszy konkurs, drugi konkurs Katharina Althaus wygrała, na drugim miejscu była Emma Klinec, na trzecim miejscu była Abigail Strate. 29 stycznia, dzień później, Ann Odine Stroem wygrała, Emma Klinec zajęła miejsce drugie i Ewa Pinkelnig zajęła miejsce trzecie. W Pucharze Świata w skokach narciarskich zawody odbywały się w Sapporo, trzy konkursy w Sapporo w dniach 20 stycznia, 21 stycznia i 22 stycznia. Pierwszy konkurs wygrał Ryoyu Kobayashi przed Dawidem Kubackim i Halvorem Egnerem Granerudem. Drugi konkurs wygrał Stefan Kraft przed Halvorem Egnerem Granerudem i Ryoyu Kobayashim. I trzeci konkurs znowu, podobnie jak pierwszy konkurs, wygrał Ryoyu Kobayashi przed Halvorem Egnerem Granerudem i Markusem Eisenbichlerem. Kolejne zawody, tutaj Puchar Świata Mężczyzn w skokach narciarskich 28 stycznia i 29 stycznia, bad Mitterndorf, Mamut i tutaj oba konkursy wygrał Halvor Egner Granerud. Pierwszy konkurs wygrał przed Stefanem Kraftem i Domenem Prevcem, a drugi konkurs wygrał przed Timi Zajcem i Stefanem Kraftem. Igor Błachut podczas transmisji w Sapporo mówił, że teraz jest bardzo trudny kalendarz w skokach narciarskich, jeśli chodzi o panów, bo tutaj wyjazd do Japonii, potem Mamut, potem Willingen, też bardzo duża skocznia, największa ze skoczni dużych, potem wyjazd do Stanów, Lake Placid i powrót do Europy, do Rumunii, do Rasnowa na skocznię normalną, ale ja chciałbym przypomnieć, dużo wyjazdów, ale ja chciałbym przypomnieć, że Puchar Świata nazywa się Puchar Świata, a nie Puchar Europy. Natomiast w Pucharze Świata w snowboardzie Oskar Kwiatkowski Oskar Kwiatkowski był dwa razy na podium w Blue Mountain. 26 stycznia zajął miejsce trzecie, a 27 stycznia wygrał zawody i objął prowadzenie w Pucharze Świata w gigancie równoległym. Maryna Gąsienica-Daniel zajęła w Kronplatz w slalomie gigancie siódme miejsce i było to 24 stycznia. Także brawo nasi zawodnicy, brawo Oskar i trzymamy kciuki za kolejne starty naszych zawodników. I to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.